Debiut Allegro to wydarzenie roku. Jeszcze jedno wydarzenie, które dotyczy spółki giełdowej, to jest oczywiście premiera Cyberpunka. No ale jeśli chodzi o nowe podmioty, które pojawiły się na giełdzie, no to Allegro i jeszcze raz Allegro. I to był bardzo dobry debiut. Poprawił strukturę głównego indeksu Giełdy Warszawskiej. Całkowicie prywatna spółka, spółka z branży e-commerce, tej branży, która właśnie bardzo dobrze prosperowała w roku 2020 i z pewnością będzie też tak samo w latach najbliższych. Spółka, która zarazem pokazała, czym może być zmienność, jak może się zmienić waluacja przedsiębiorstwa, które jest notowane na giełdzie. Spektakularny wzrost, wzrosty notowań, przybieranie tej spółki na wadze, jeśli chodzi o właśnie jej wartość rynkową. No, potem pewnego rodzaju zjazd, ale nadal jest to bardzo mocno wyceniana firma na giełdzie warszawskiej. Ważne wydarzenie, zdecydowanie ważne wydarzenie. Ale nie tylko to, bo w roku 2020 widzieliśmy taki mały, ale jednak wysyp spółek gamingowych, czy właściwie z sektora, które bardziej technicznie i prawidłowo należałoby określać jako game development, czyli produkcja gier, a także energia odnawialna, fotowoltaika, spektakularne wzrosty firm, które są już notowane na giełdzie, a reprezentują szeroko rozumiany sektor ochrony zdrowia, co oczywiście było też wywołane pandemią, ale też pewnie wprowadziło jakieś nowe myślenie do środowiska inwestorów, że life science, że spółki właśnie, czy projekty z dziedziny ochrony zdrowia to są te, na które warto postawić w najbliższych latach. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że widzimy też pewną taką jednak może nie monotematyczność, ale w każdym razie taką modowość, jeśli chodzi właśnie o podmioty, które otrzymują finansowanie. A więc właśnie ochrona zdrowia, fotowoltaika, produkcja gier oraz Allegro jako właśnie e-commerce, Answear w ostatnich dniach roku 2020, inny podmiot też właśnie reprezentujący handel na platformach elektronicznych, internetowych. No a gospodarka jest znacznie bogatsza i też w niej są bardzo ciekawe podmioty z potencjałem giełdowym, więc dobrze byłoby, gdyby rok 2021 i kolejne lata przyniosły poszerzenie tego spektrum firm, sektorów, branż, które są obecne na rynku warszawskim, bo niewątpliwie warto podtrzymywać zainteresowanie inwestorów, warto budować to zainteresowanie inwestorów, aby też ono pochodziło z różnych grup, a więc aby to był pieniądz instytucjonalny, pieniądz pochodzący od inwestora indywidualnego, a budowanie tego zainteresowania to jest właśnie poszerzanie tej palety możliwości inwestycyjnych. Chociaż zdecydowanie rok 2020 należy uznać za dość udany. To jest właściwie pierwszy rok od wielu lat, kiedy to coś widzieliśmy nowego, jeśli chodzi o debiuty na warszawskiej giełdzie. Poprzednie lata to jest zdecydowana przewaga spółek, które opuszczały parkiet nad spółkami, które na niego wchodziły, więc dobre symptomy, ale tak jak powiedziałem, trzeba pracować nad tym, aby to nie była monokultura, aby inwestorzy nie mieli możliwości inwestowania tylko w dwie, trzy branże i to takie nie najszersze w gospodarce. No ale też trzeba powiedzieć, że te możliwości inwestowania poszerzają się niezależnie nawet od tego, co widoczne jest na giełdzie warszawskiej, bo to jest właśnie to finansowanie pozagiełdowe, to jest finansowanie czy możliwość uczestniczenia w inwestycjach poprzez fundusze wysokiego ryzyka, poprzez platformy crowdfundingowe. To jest już całkiem taka, można powiedzieć, pokaźna paleta możliwości dla inwestora.